Witam Was, drodzy widzowie, nadszedł ten czas, jesteśmy w piątym akcie, przed nami ostatni boss z tego poziomu trudności, czyli Baal. Ja tu mam już teleport na trzeci poziom twierdzy Kamienia Świata, żeby Was nie nudzić szukaniem. I zobaczmy sobie, jakie są zmiany. Postać jest na razie tak zwany ten solo self-fund, czyli mam tu przedmioty, które udało się znaleźć, ogarnąć i zrobić samemu. Także mamy nowy hełm, jest to wiedza, Ort Sol, tanie i skuteczne słowo runiczne, +1 do umiejętności, odporności na błyskawice, energia. Mamy przysięgę starożytnych, Ral Ord Tal, czyli bardzo duży boost do odporności. Runy do zdobycia z questu w piątym akcie. Ciekawy amulet, niestety niekoniecznie do Amazonki, ale mamy tutaj troszkę odporności, 20 MF-a. Bardzo ciekawy pancerz dedykowany właśnie dla Amazonki, plus 2 do umiejętności, 20 FHR-a i drobne inne bonusy, 30 odporności na zimno. No tu niestety nie udało się do tej pory znaleźć nic fajniejszego, także jest sobie trupie pragnienie, ale jest skuteczność ataku, dodatkowe obrażenia od ognia, od trucizny, jest ok. Tabu Sandera, mamy szybkość ataku, trochę zdrowia, odporność na trucizny, MF. No i fajne buciki z fajnym resem mamy tutaj na zimno, błyskawice i odzyskiwanie równowagi, czyli FHR. Jak chodzi o drzewko talentów, przedstawia się następująco. Zmieniłem Amazonkę pod furię błyskawic. Tu muszę jeszcze domaksować 3. Tutaj z pasywek mamy po jednym rozdane, aby były większe szanse na krytyczne. Walkiria, uniki i przebijanie. Łuki, kusza 0. Także to był wstęp, a my wbijamy się tutaj i jedziemy z tematem. Tron zniszczenia nadchodzę. Coś tak cicho na początku. Pięknie.
Pięknie działa ten build pod błyskawicę, naprawdę. Myślę, że jak najbardziej postać jest gotowa, aby sobie śmigać dalej na koszmarze. Na piekle na pewno będą robione dodatkowe usprawnienia. No i dajesz, Baal. Ciach, ciach, nie ma czasu. <laughs> Pięknie, naprawdę. Zasadniczo dobrze już jest pograć sobie na błyskawice, ponieważ na trucizny moim zdaniem bardzo fajnie się zaczyna, ale dalej jest już tak trochę słabiej. Tu mamy na pewno dużo większe obrażenia z tych błyskawic. To nie ma w ogóle porównania. Dobra. Kolejna fala. I nie ma kolejnej fali. Jeszcze jedna będzie, ostatnia. Stawmy się tutaj. Elegancko. Dobijemy go wręcz. No i jesteśmy gotowi już na Baala. Ja sobie tu jeszcze dla pewności dokupię mikstur many. Naprawimy się.
Pozdrowienia.
Ciach, ciach. O, 15 do zręczności. Fajne. Fajne, dobra, naprawa szybka i jedziemy.
Czego ci trzeba?
No i gdzie on mi tu zwiał? Tu jesteś. Pamiątkowe zdjęcie z Baalem. Jak to pięknie sieka.
Nie ma Baala. Także widzicie, jak się ogarnie te słowa runiczne i niezły zestaw skilli, to śmiało można grzać tą Amazonką dalej. Koszmar, piekło nie powinno jakiś tam sprawiać dużo większych problemów, ale wszystko sprawdzimy w swoim czasie. Tymczasem żegnam się z wami. Jak się materiał podobał, to koniecznie daj łapkę w górę, daj suba, możesz napisać jakiś komentarz. Zapraszam na kanał, jest dużo materiałów, przeróżne zestawy omówione, słowa runiczne robione na żywo, rozgrywki z Uber Tristram. Także śledź dalsze poczynania Amazonki i miłej gry życzę wszystkim, a jak nie grasz, to miłego oglądania. Na razie, cześć!